Widzowie, cześć, siemanko. Z tej strony Bartek S Pro, a dzisiaj jesteśmy w Among Us, ale w Robloxie. Coś fajnego. Jakieś fajne kolorki albo coś i zobaczymy. Jesteśmy, jesteśmy crewmate'em. Oczywiście macie, możecie mnie zaprosić do znajomych. Macie tu mój nick. Widzicie? Tak się śmiesznie nazwałem. Też mam tu zadanko. Aha, dobra, dobra. Biłem taska. Trochę dziwne to jest, ale fajna gra, fajna gra. I fajne taski, fajne taski są. Tu mam też. Wow, ej, to jest fajne. Ja, ale dobre. Takiego Among Usa jeszcze nigdy nie grałem. To są fajne, nie? Chcecie jeszcze takich odcinków z Roblox, Among Us, no to zostawiajcie łapeczki i subskrypcje. Będzie mi miło. Ale to, to jest dobre. Jak to jest dobre. Zrobię, dobrze zrobione to jest. Wenty są, wszystko jest. Ja muszę... Total task. Ja. Jakie dobre. To jest mega dobre. Wow. Wow. Nie. To jest dobre. To jest mega dobre. Dobra, robimy taski. Jak chcecie więcej takich e, odcinków, no to ten. Ja nic nie piszę, bo no, no za bardzo. E, dobra, ja nic nie piszę. E, zagłosuję na, nie, zagłosuję tu. O. Skip. No, ja nic nie będę pisał. Ciemno-niebieski zrobił wenta. Eee, nie. Nie. Czatnik mi się wyłączy. Czy, nie, już nie mogę. Dali na niego, ja skipa dałem. Czy on był? Był impostorem. Zero impostorów zostało. Wygraliśmy rundę. Crewmate win. Crewmate win. Jest dobrze.
To nawet jest głos, jak chodzi się w tym, ja tego nie zauważyłem. Mega dobre, mega. Ja mam zielony kolor, bo lubię zielony. Oczywiście jak weszłem do gry, to już miałem ten zielony, więc... Dwóch impostorów jest na crewmate'ów. Żebym ja nie został pokonany. Będzie... Ech, słabe trochę. Co to jest? Aha! Ja nie wejść, wejściem. Myślałem, że ja idę do Medbaya. W stronę Med Medbaya. Wygraliśmy rund. A nie, światło się zgasło. Może to będzie koniec. Dobra. Jakie dobre. Mega. Już jestem, jestem czysty. Nikt mnie nie podejrzewa na pewno. Wow. Nie spodziewałem się takiego czegoś. Gdzie Among Us Roblox? Yy, trzeba tu. Dobra. Teraz mamy taska. Samego. Robimy t- o, fioletowy zgłosił. Ale czemu fioletowy? Czemu fioletowy zgłosiłeś emergency meeting? Musisz ten wyjaśnić. Yy, skipadam. A wszyscy dali na cyjana. Czy on jest impostorem? Był impostorem. zero, jeden? Aha, no bo to inna runda. Znowu mam tu zadanie. A to chyba in, z innej rundy. Nie, ten liść mi tutaj. Gdzie dobra? Alarm? Nie. Światło. Tak tam miga na czerwono. Myślałem, że to alarm, a to światło. Znowu popsuli światło, no. Czy ten impostor ma... Też masz tu zadanko, dobra. O. Yy, czar... Czarny zginął.
Dalej na... Oni chyba nic nie piszą, a głosują. Nie był impostorem. Okej. Trochę się pomyliliście. A jak ten impostor kogoś zabije, to on już koniec, przegraliśmy. Przecież my nie wiemy, kto jest kolejnym impostorem. Dlatego praktycznie nie wiemy. Oni byli impostorami. Co? Nie rozumiem. Przecież, aha, bo my innego wyrzuciliśmy. A cyjan został. Dobra. Dobra, ja tego nie wybieram. Start, dobra. Kim będę? Kim będę? Znowu crewmate'em. Trzy rundy jestem crewmate'em. Zamknęli gdzieś drzwi. Tu też gościu ma boli. Ale te, te, te taski są mega real, no, realistyczne. Naprawdę. Przepraszam, że tak powiedziałem, ale są realistyczne. Naprawdę. O. W ogóle wiedzą, kto jest. Co? Czemu ja? <laughs> Czemu ja? Co? W takim razie ja też na siebie zagłosuję. Ech, no wszyscy na mnie, no. Chyba że oni nie na mnie. Nie wiem. Bardzo nie znam.
Dawajcie, głosujcie. Zagłosują. I wszyscy głosują. O, kolejne osoby głosują. Dobra. Dobra. Jak podobają wam się takie odcinki, no to możecie zostawić łapę w górę. A ja dziękuję za oglądanie. Do następnego odcinka.